No dobra, najpierw muszę się wytłumaczyć, że fryzura jest motocyklowa, więc cokolwiek z nią bym nie zrobił, to każda lepsza treska by zastąpiła to, co widzicie. Jedziemy do miejsca, które odwiedzają turyści z całego świata. Płyną batorem, jeśli jeszcze pływa, latają samolotami, żeby zobaczyć to jedno miejsce owiane legendą, miejsce, które niestety nie zostało zwieńczone. Po drodze sobie zaliczamy, jeżeli tak można powiedzieć, zatrzymujemy się tam, gdzie są fajne widoczki, fajne jeziorka. Przepraszam, w jakiej miejscowości jesteśmy?
Złota Góra?
Złota Góra. Dziękuję. Jest <laughs> podpowiedzi, jak zawsze. Jesteśmy w Złotej Górze. Do miejsca docelowego mamy jeszcze 23 km, a tam będzie na Was czekało coś, co jest potężne, co jest wspaniałe, co jest zadziwiające. I jeszcze raz ci turyści, którzy tam przyjeżdżają z całej Europy. Na razie taki widoczek, który mamy po drodze. Wy jeszcze tego nie widzicie, co ja widzę. Obiecałem Wam, że dojedziemy tam, gdzie, jak wspomniałem, turyści przyjeżdżają nie tylko z Polski, ale z całej Europy. Rejestracje, które widzieliśmy po drodze. Bieszczady, Elbląg i jeszcze bardziej na wschód. Na południe i na zachód. Muszę Wam powiedzieć, że to, co w tej chwili widzicie, to oczywiście są ruiny. A cała historia zamku sięga początku lat 80. Jego pomysłodawcą był gdyński rzeźbiarz i producent mebli. Ciekawe zestawienie. W 1994 roku gdański artysta rozpoczął tę niezwykłą budowlę. Niestety, 2006 rok, czyli trochę później, powiatowy inspektor nadzoru budowlanego Budowlanego nakazał jego rozbiórkę, tego zamku. Ale ostatecznie w zamku powstały 52 pomieszczenia, 12 wież i 365 otworów okiennych. Było miejsce, czy jest na basen, a na nim miejsce przypominające bryłę kościelną. Część sufitów wykończono drewnianymi kasetonami, które, jak zobaczycie na oddzielnym filmie, są w doskonałym stanie, więc drewno, które zostało wykorzystane, było najwyższej jakości. Gdzie jesteśmy? Jest to zamek w Łapalicach, blisko Kartuz. Dziękuję. Blisko Kartuz. Swoim ogromem, zamek oczywiście, położeniem wśród pięknych lasów, niedostępnością dla ludzi, co się zdewaluowało, bo jest to bardzo dużo tutaj odwiedzających, basztami i tą tajemniczą aurą. Od dekad wręcz przyciąga uwagę. Kiedyś urzędników, którzy wstrzymali jego budowlę, potem bankowców, turystów, a dziś marzycieli. Tacy jak większość ludzi, którzy tu przychodzą, przyjeżdżają i wyobrażają sobie, jak pięknie mógłby ten zamek wyglądać. Może nie najwyższego, nie najlepszego smaku, ale on tutaj jest. Niestety z roku na rok ten obiekt niszczeje. Piękny. Piękny. Wieży
Wejdę, oczywiście, że wejdę.
Mogę wyprzedzić? Bo film kręcę.
A, proszę.
No tak, zamek wygląda jak wygląda, ale powiem wam, że tych przejść, zobaczcie sufity, jest to wysokogatunkowe drewno. Tam jeszcze prosto można iść, ale to jest ślepy korytarz. Teraz tędy. Zadziwiające, że od tak długiego czasu nic się z tym drewnem nie stało. Ono zostało zachowane. A jesteśmy dopiero na pierwszej kondygnacji. Zobaczcie, ile jest jeszcze tego. Tutaj pełno graffiti. Można sobie skręcić w prawo i wejść na następną kondygnację. Tu znowu gdzieś prowadzi korytarz. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Są takie fajne wieżyczki po lewej stronie, widzicie? To są te wieżyczki po prawej stronie. To są te wieżyczki po lewej stronie. Z lewej strony przed chwilą przyszedłem. Idę jeszcze dalej. Naprawdę niesamowicie, niesamowite, niesamowite zamczysko. Robi potężne wrażenie. Tutaj kolejna jakaś komnata, do której można przejść. No nie jest to wszystko wykończone. Uwaga, trzeba uważać na pułapki. Ten szyb jest pusty. W środku przynajmniej. Teraz panorama. Widzicie, jak można. Tam po prawej stronie to jest wejście. Jest mały parking na 5-6 samochodów, więc można zaparkować. Kolejna wieża. Pan X, o, jest tutaj, gdzieś mi zniknął, ale jest ciągle. Także teraz można zobaczyć, że ten zamek składa się z kilku części. To jest jak gdyby druga część. Widzę księżniczkę, która macha białą chusteczką w oknie, ale to chyba nie. Ja już nic więcej nie powiem. Parter, pierwsze piętro. Wyobraźcie sobie, gdyby ten zamek ukończono. Z tego, co czytałem, o czym wam później powiem, to zamek został pobudowany w trybie innym, ale można było go dokończyć, ale nie zdziwię się, że właściciel z tego nie skorzystał. Potężne koszty. Tam przed chwilą byłem, jest ta wieża. Zobaczcie, dookoła są lasy, więc położenie jest po prostu super, super. I teraz chyba będziemy mogli wejść do jednej z tych wieżyczek, którą widzicie z przodu i przed chwilą widzieliście.
No pięknie, wszędzie lasy dookoła. Ja może się zamknę i tak będę tylko kręcił, filmował, tak? Wydaje mi się, że <clears throat> nie trzeba dużo wyobraźni, żeby, no dobrze, powtórzę się, wyobrazić sobie, jakby to wyglądało, gdyby ten zamek był dokończony. Gdyby po prostu go wyposażono w meble, w okna, jaką mógłby być atrakcją turystyczną, a jednocześnie jak wiele osób by chciało tu przyjechać, poczuć ten wiek. Popatrzcie, tam można wszędzie wejść. Ten wiek, według którego go zbudowano, nie mam pojęcia. Myślę, że niektóre osoby będą mogły go zidentyfikować, jeśli w ogóle tak, jeśli w ogóle to jest możliwe. Wiecie co, ja tak mówię przerywanymi zdaniami, ale po prostu jest to niesamowite. O, pan X tam wchodzi. Się uparł wysoko wejść. Dobrze, to tam jest wjazd. A, tu też niby będzie można wejść. Nie wiem, czy się odważę, powiem szczerze. Nie wiem, czy się odważę, bo schody wydają się pewne, jednak nie mają poręczy, więc każde zachwianie, wiadomo. No naprawdę super.